Witajcie kochani. Dzisiejsze czytanie będzie dotyczyć powrotu kogoś do waszego życia i zapytam kart, jakie są jego intencje, z czym przychodzi, dlaczego wraca i jak rozwinie się ta relacja między wami. Zobaczymy, może też karty powiedzą, jakie wy obejmiecie stanowisko w tej kwestii, w tej sprawie, w stosunku do niego. Dobra, słuchajcie, wylosowałam <laughs> na dzisiaj księżyc, więc mamy tutaj troszeczkę niejasności. Coś dzieje się gdzieś za kurtyną. Nie wszystko jest dla Was jasne. Księżyc ma dość słabe światło, więc nie oświetla wszystkiego jasno, więc ta sytuacja jest dla Was bardzo jeszcze niejasna. Dlatego zapytamy karty, jakie są jego intencje, z czym on do Was przychodzi. Ja już wcześniej potasowałam karty, żeby nie tracić czasu na antenie. Tylko je przełożę i zobaczymy, co tam się zadziewa w energii tła. Rycerz buław. Bardzo ognista energia. Rycerz pentakli. Powolnie i sukcesywnie. I wieża. Słuchajcie, co w energii tła? Po jakimś zawaleniu, coś co niestety rozpadło się, a jakaś struktura się zawaliła, coś co było budowane między wami, więc no, jest to relacja z bagażem. Jest to relacja, która gdzieś tam miała swój trudny okres, czas rozstania, być może rozłąki, być może ciszy, milczenia, braku zgody, harmonii. Po prostu to, co budowaliście razem, runęło. I była tutaj na pewno namiętność. Rycerz buław to ktoś, kto emanuje ogromnym takim magnetyzmem, siłą przyciągania, działaniem. Myślę, że tutaj akurat mogło się wiele, wiele między wami wydarzać, wiele między wami dziać, sytuacji takich intensywnych. I słuchajcie, Coś tu powolutku zmierza do Was znów. Być może znów w energii rycerza buław. Ale słuchajcie, zobaczymy, jak tutaj karty pokażą. Dlaczego on wrócił? Dlaczego on wrócił? Słuchajcie. Po czasie blokady, walki w głowie, podjął decyzję o powrocie, tak? On był wycofany. Był wycofany, ale pamiętał o waszych uczuciach, o waszej emocjonalności. Może też sam wszedł głębiej w swoje emocje. Może właśnie te emocje dały mu jasny obraz, w którym kierunku podążać. Chwila wycofania, chwila blokady na to wszystko, walki, przerabiania wszystkiego w głowie. Walczył sam ze sobą, walczył z uczuciami, uczuciami do Was. Zobaczmy dalej. Dlaczego wraca? Już znamy powód, czyli wiemy, że kierowały nim uczucia, uczucia, które próbował zwalczyć. Być może była tutaj jakaś nierównowaga w dawaniu i w braniu tych uczuć. Może to też zrozumiał w tej dwójce mieczy. Dobrze, zobaczmy jego intencje, z czym wraca, czego on chce od Was. Czego on chce od Was? W porządku. Jest bardzo uziemiony. Czego on chce od Was? Czego on od Was chce? Dobrze, zostawmy ją odwróconą, bo tak w sumie wypadła. Słuchajcie, między Wami jeszcze jakiś cykl się nie zamknął. Tu jeszcze coś się nie zakończyło. Być może jeszcze nie odrobiliście lekcji karmicznej w tej relacji. Być może jeszcze tutaj trzeba będzie przepracować coś, Żeby podjąć w końcu dobrą decyzję i ruszyć w dobrym kierunku. Może ta relacja znów musi Wam coś uświadomić, tak? Żeby były owoce, musicie coś przepracować. No tutaj na razie pokazał nam się niezamknięty etap. Być może jakaś lekcja, która ma Ci pokazać kierunek, w którą stronę pójść, żeby dokonać wyboru. A być może może też tak być, że ewentualnie jeśli tutaj pokazuje się jego energia, on nie zamknął tej relacji z Wami. On nie zamknął tej relacji z Wami. On ciągle o Was pamiętał, tak? Może jeszcze nie ruszył w Waszą stronę tak pewnie i zdecydowanie, konkretnie, bo jeszcze tutaj tak jakby jedną nogą w przeszłości. Ale chce pracować nad tą relacją i liczy, że przyniesie mu to efekty, tak? Zobaczmy, na jakie efekty on tu czeka w tej siódemce monet. Na co czekasz? Na uleczenie. Na uleczenie. Na uleczenie i po prostu rozkwit tego, czego Was łączyło. To, co Was łączyło wcześniej, tak? Tej namiętności, tego romantyzmu brakuje mu w życiu. Tutaj rycerz kielichów ewidentnie przychodzi z uczuciami, z takim podejściem romantycznym, tak? Czyli pragnie, żeby ten romantyzm tutaj wzrastał między wami. Chce uleczenia, chce powrotu do tego, co było. W porządku. Dlaczego jest w tej dwójce buław? Mamy kartę, słuchajcie, dziewiątki pentakli. To jest karta singla. To jest karta kogoś, kto świetnie czuje się sam w swoim otoczeniu, ma wszystko właściwie, czego pragnie. To jest osoba, którą się podziwia, która jest kimś, kto ma wiele do zaoferowania, tak? Słuchajcie, dlaczego? Ja myślę, że on właśnie nie jest w tej energii. Słuchajcie, on tą energię otrzymywał od was. Tęskni za tym, co miał z wami.
Miał tą stabilizację, słuchajcie. Czuł się doceniany, podziwiany. A w tym momencie się tak nie czuje. Ja myślę, że do tego chcę wrócić. Dobrze. Zobaczmy. Może zapytajmy o kartę świata. Zapytajmy, czy ta relacja niesie ze sobą jakąś lekcję karmiczną, którą znowu musicie przepracować. Słuchajcie, mamy tutaj króla buław, ósemkę kielichów i dwójka kielichów. Zobaczmy dalej. No słuchajcie, tutaj <laughs> nam się pokazała taka sytuacja. Można powiedzieć, że dość stabilna. Być może ten powrót być może jest bardziej ugruntowany niż teraz go widzicie. Dlatego, że pokazała nam się karta trójki buław. On już nie jest w energii dwójki, słuchajcie. On planuje przyszłość. Ewidentnie planuje przyszłość z wami. Mamy tu dwójkę kielichów. On czuje to połączenie z wami. Zostawia coś za sobą, coś, co już zbudował, co miał, ale brakuje mu prawdziwego uczucia w życiu i pasji, i namiętności. Tu jest król buław. On wie, czego chce, on wie, jak działać. To jest ktoś zdecydowany. Ktoś, kto planuje na przyszłość. To nie jest płytkie, to jest głębokie. Zobaczmy ósemkę kielichów. Od czego on odchodzi? Słuchajcie, odchodzi od jakiejś stabilizacji. Czwórka buław może mówić o zbudowanym domu. Być może to jest ktoś, kto ma już rodzinę, ma już relacje, ma coś ugruntowanego, ale nie boi się ruszyć i zostawić to wszystko po coś prawdziwego, po miłość.
Dobrze, zobaczmy, w jaką stronę pójdzie ta relacja, to znaczy, czy ma szansę tu się zadziać, albo nawet nie. Bo pokazały nam się karty, że ona ma szansę na rozwój czegoś prawdziwego. Dobrze, zobaczmy, jak wasze stanowisko wygląda w tej sytuacji. Co wy na to wszystko? Ok. 10 buław. Przytłacza was to wszystko, jesteście przeciążeni. Ale odradzacie się. Dobrze, zobaczmy. Odradzacie się po zranieniu, słuchajcie. Chcecie współpracy. Zobaczcie, jak pięknie się to łączy tutaj. On chce pracować nad tą relacją. On chce uzdrowić relację między wami. Nie tylko jako przyjaciel, ale bardziej w formie tutaj romantycznej. Zobaczcie, jak wy tu pięknie. Może w pierwszym momencie czujecie się przytłoczeni troszeczkę tym, albo to zranienie bardzo was przytłaczało, ale odradzacie się i chcecie wejść w to. Chcecie wspólnie coś tworzyć. Dobrze. Zobaczmy. Zapytajmy jeszcze trójkę monet. On jest bardzo stabilny emocjonalnie, słuchajcie. On nie jest w energii rycerza kielichów. Tu chodzi bardziej o klimat tego, co on chce uzdrowić, czyli może właśnie z tej energii takiego chwilowego wkraczania w wasze życie, wiecie, z takim otoczką tej całej bańki, tych uczuć, czułych słów. On chce uzdrowić to, co mogło się wam wydawać takie płytkie, chwilowe.
I tutaj budować na trwałych fundamentach coś nowego, wejść z dojrzałością emocjonalną w tą relację. Ktoś, kto ma świetny kontakt ze swoimi uczuciami, potrafi świetnie, świetnie ogarnąć swoje emocje, tak? To nie jest ktoś impulsywny, ktoś, kto działa pod wpływem emocji. Nie. To jest ktoś, kto swoje emocje przekuwa na rozwój czegoś, w tym wypadku waszej relacji. I otwiera serce, tak, <clears throat> na to. Jest gotowy. Jest gotowy, by pokazać swoje głębsze emocje, tak? Dobrze, słuchajcie, zastanawiam się, czy jeszcze coś chciałabym Wam tutaj dopowiedzieć do tego czytania, ale nic mi się nie pojawia, prócz tego, że chciałabym Wam wyciągnąć kartę rady. To na pewno. A może jeszcze nie, słuchajcie. Może zobaczmy, w którą stronę ta relacja pójdzie. Czy będzie bardziej tu więcej namiętności, czy stabilności. W którą stronę ta relacja pójdzie? W jakim kierunku? Słuchajcie, co tu mamy? Dwójka monet. Tak. Ewidentnie karty pokazały, że zmieni to wasze patrzenie na świat. Na pewno obierzecie nowy kurs. Po trudnych przejściach i próby jakby udźwignięcia dwóch rzeczy naraz, zmieni się wasz kąt patrzenia. Ja myślę, że chcę tutaj dopowiedzieć tego wisielca.
Mamy pazia buław. Pazia buław. Okej. I jeszcze chcę dociągnąć do pazia buław. Dlaczego odwrócony paź buław? O, słuchajcie. Paź buław to jest taki ktoś, kto się zapala mocno do jakiegoś nowego działania. A ten wisielec zmieni wasze patrzenie i wjedzie energia bardziej powolna, ale stabilna. Także coś, co wcześniej trudno wam było złapać balans, byliście rozbici między dwoma światami, co doprowadziło was do dziewiątki buław, do poranienia, do przemęczenia, przeładowania, blokad też, bo to jest automatycznie sam organizm, ciało tworzy blokady, chroni nas po prostu trudnych doświadczeniach, tak? Przychodzi gwiazda. Gwiazda to uzdrowienie. Gwiazda przynosi uleczenie. Wisielec zmienia zupełnie kąt patrzenia. Słuchajcie, świat odwróci się, wasz świat i kąt patrzenia na tą relację o 180 stopni. Słuchajcie, to tak jakby wszystko stanęło na głowie. Ale właśnie to spowoduje, że ta relacja będzie mogła stabilnie, powoli się rozwijać, tak? Dobrze. Zobaczmy, jaką radę karty mają dla Was. Jaką radę? Słuchajcie, Królowa Pentakli. Ja odwrócę. Ja odwrócę tak, jak wypadło. Dlatego, że los szykuje dużą zmianę.
Po prostu wasze serca wybrały. To przyszło nagle, ale to jest wasza niespodzianka od losu. Otwórzcie się na to, bo ten wybór jest z serca. To jest połączenie bratnich dusz, słuchajcie. Bliźniaczych płomieni. No nie wiem. Coś więcej niż chemia, niż fascynacja. Bardzo głębokie połączenie. Dlatego ten cykl się nie zamknął, nie mógł się zamknąć. Zawarliście kontrakt. Wasze dusze są połączone, więc koło się kręci. I znów obróciło się w waszą stronę. Po prostu tak chciał los. Być może czujecie się na razie rozbici, troszeczkę wyszliście ze swojej energii, tej stabilnej królowej pentakli, tak? Tak jak mówię, tutaj ten wisielec troszeczkę wywrócił wasz świat do góry nogami. I to się zadziało bardzo szybko, niespodziewanie tutaj. Być może jakieś wiadomości, ale to wszystko karta losu. Być może jest to znów relacja karmiczna. Znów może los ma dla was lekcję, którą musicie wspólnie przepracować. Albo daje wam szansę, że po wspólnych wcześniejszych lekcjach trudnych, dziewiątka buław, tak? Słuchajcie, trójka mieczy, więc były jakieś zranienia, rozczarowania. Dziesiątka buław, to się odradza. Odradza się w nowej formie, słuchajcie. Dwójki kielichów, znowu połączenie Osób sobie równych, słuchajcie, niosących ten sam wkład w relacje. To jest symbioza. Tu nie ma nierówności, słuchajcie. Tak jak tu. Tu nikt nie żebrze. Tu nikt nie czeka. Tu nie ma gierek. Tu jest po prostu stabilna, zrównoważona energia króla kielichów, króla buław. Chęć pracy, tworzenia, budowy, relacji. No, karty są bardzo, bardzo wymowne, akurat jeśli chodzi o temat czytania. Wiele nam tutaj mówią, pokazują o relacji, o połączeniu, o czymś, co jest zwrócone w kierunku waszym, bo los tak chciał, tak? Zobaczcie, na spodzie karta spełnienia, szczęścia. Dziewiątka kielichów. Wiecie co? Zdecydowanie wolę tą kartę niż dziesiątkę, która jest w sumie pełnią, tam już jest wszystko, tak? Ale mam nadzieję, że ta karta po prostu jest taką Kartą mówiąca o spełnieniu. I mam nadzieję, że obopólnym, tak? Że tu nie ma jednostronnego spełnienia, tylko obopólne. Dobra. Słuchajcie, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Jeśli się podobało, będę wdzięczna za komentarze, za lajki, za serduszka.
I oczywiście zapraszam na kolejne czytania między kartą a ciszą. A jeśli ktoś ma ochotę na więcej, chce bardziej i głębiej zajrzeć w energię swojej relacji, być może nie wszystko tutaj z Wami rezonuje, macie jeszcze jakieś pytania, chcecie je zadać kartą, serdecznie zapraszam. Piszcie na maila. Pierwsze pytanie zrobię za darmo, także jeśli potrzebujecie jakiegoś dopowiedzenia, zapraszam. Natomiast bardziej rozszerzone już za symboliczną kawę. Także zapraszam. Dziękuję. Było mi bardzo